Marszałku, panie i panowie posłowie, panie premierze, to wielki dzień, to wyjątkowo ważny dzień. Kiedy zbieraliśmy podpisy pod obywatelskim projektem ustawy Tak dla in vitro, obiecywaliśmy, że prędzej czy później ten projekt, ta ustawa wejdzie w życie. I dzisiaj to robimy. Robimy to w pierwszym możliwym dniu, w pierwszym możliwym momencie. Przyszliśmy do nowego Sejmu po to, żeby w ekspresowym tempie realizować tylko dobre projekty. Nie tak, jak miało to miejsce przez ostatnich osiem lat. Nie tak jak wtedy, kiedy tu, na tej sali, w ekspresowym tempie, rękami dzisiejszego członka Trybunału Konstytucyjnego, pana Piotrowicza, tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, rozmontowywano system sądownictwa w Polsce. Rozmontowywano praworządność i niezależne sądownictwo w Polsce. My w takim tempie przywracamy dziś Polkom i Polakom prawo do szczęścia, jakim jest dziecko. sto siedemdziesiąt milionów złotych na program Willa Plus pana Czarnka. Skandal. Elektrownia Ostrołęka, na tle której pan prezes Kaczyński tak ochoczo się fotografował. Blisko półtora miliarda złotych. trzydzieści milionów złotych Komisja Smoleńska, podkomisja smoleńska pana Macierewicza. Billboardy o K P O dziesięć milionów złotych. Billboardy o pieniądzach, które nie trafiły do Polski. To odpowiedzialność pana premiera Morawieckiego. Ławeczki patriotyczne za ponad półtora miliona złotych. Program Izera, elektryczne samochody, miało ich dzisiaj jeździć milion po polskich ulicach. Wydano na to już sto pięćdziesiąt milionów złotych. Programu in vitro nie zlikwidowano dlatego, że nie było pieniędzy. Ten program zlikwidowaliście, bo chcieliście za wszelką cenę zaglądać do sumień Polek i Polaków. Robiliście to przez ostatnie osiem lat. Odebraliście kobietom prawo do antykoncepcji awaryjnej bez recepty. Zabraliście prawo do poczucia bezpieczeństwa kobiet w ciąży. Utrudniliście dostęp do badań prenatalnych. I dla tych wszystkich, którzy dzisiaj nas oglądają, mam bardzo dobrą wiadomość. piętnastego października w Polsce skończył się czas zaglądania do sumień Polek i Polaków.
Słuchałam ostatnio pana premiera Morawieckiego, który obiecuje bon na in vitro. Słyszeliśmy wszyscy pana rzecznika Bochenka, który mówi, że dzisiaj będzie głosował za tą ustawą. To ja się pytam, teraz? Teraz, kiedy odjeżdżają wam te rządowe limuzyny i za wszelką cenę chcecie utrzymać władzę? Gdzie byliście przez te ostatnie osiem lat? Gdzie byliście wtedy, kiedy pan minister Czarnek akceptował skandaliczny podręcznik do H I T, w którym stygmatyzowano dzieci z in vitro? Gdzie wtedy byliście? Dlaczego pani Barbara Nowak jest nadal kuratorem oświaty? To ona mówiła, że in vitro nie powinno mieć miejsca. Rzecznik Praw Dziecka, który podczas debaty w Senacie mówił, że in vitro jest po prostu niegodne, a wy wszyscy tutaj za nim zagłosowaliście. Gdzie wtedy byliście?